Zainstaluj drukarkę HP w systemie macOS, wykorzystując do tego połączenie bezprzewodowe, kierowane pobieranie i usługę instalacji HP. Na komputerze Mac otwórz nowe okno przeglądarki internetowej i przejdź na stronę 123.hp.com/setup. Kliknij opcję Pobierz, aby na komputerze Mac zapisać narzędzie HP Easy Start, a następnie otwórz plik. Jeśli pojawi się monit zabezpieczeń, kliknij Otwórz. Zapoznaj się z umowami i ustawieniami, a następnie kliknij pole wyboru, aby wyrazić zgodę na przestrzeganie warunków. Kliknij przycisk Kontynuuj. Sprawdź, czy drukarka jest skonfigurowana i włączona. Sprawdź także, czy komputer Mac jest podłączony do sieci bezprzewodowej, do której chcesz podłączyć drukarkę. Jeśli drukarka jest lub była podłączona do jakiejś innej sieci, przywróć domyślne ustawienia sieci bezprzewodowej na drukarce. Aby uzyskać pomoc na temat zmiany ustawień sieci bezprzewodowej dla drukarki, przejdź do witryny support.hp.com. Kliknij przycisk Kontynuuj. Wybierz swoją drukarkę z listy wykrytych urządzeń. Jeśli Twoja drukarka nie pojawi się lub nie może zostać wykryta, sprawdź, czy włączony jest zarówno wskaźnik zasilania drukarki, jak i wskaźnik komunikacji bezprzewodowej. Jeśli drukarka nadal nie jest wykrywana, może nie być obsługiwana przez oprogramowanie. Przejdź na stronę support.hp.com/drivers, aby pobrać najnowsze sterowniki dla danej drukarki. Po wybraniu drukarki kliknij przycisk Kontynuuj. Sprawdź, czy podana na liście sieć bezprzewodowa to ta, do której chcesz dołączyć. Jeśli na liście nie ma właściwej sieci, kliknij menu rozwijane i wybierz sieć. Kliknij opcję Połącz, aby tymczasowo połączyć komputer Mac z drukarką w celu przeniesienia ustawień sieci bezprzewodowej. Podczas pierwszego uruchomienia narzędzia HP Easy Start pojawia się monit z prośbą o zezwolenie na dostęp do Keychain. Kliknij opcję Odmów wyłącznie wtedy, gdy musisz ręcznie wprowadzać dane uwierzytelniające sieci. Kliknij Zezwól, aby automatycznie skonfigurować drukarkę przy pomocy ustawień sieci zapisanych na komputerze Mac. Gdy drukarka będzie już podłączona, kliknij przycisk Kontynuuj. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie, aby przejść do ekranu Instalacja. Na ekranie instalacji wybierz swoje opcje, a następnie kliknij przycisk Instaluj. W przypadku wyświetlenia monitu wprowadź hasło administratora.
Oprogramowanie drukarki zostało pobrane i zainstalowane. Po zakończeniu instalacji oprogramowania kliknij przycisk Kontynuuj. Wybierz żądane opcje stanu i alertu, a następnie kliknij Kontynuuj. Kliknij Dodaj urządzenie, aby dodać drukarkę do kolejki drukarek i skanerów. Kiedy drukarka zostanie już dodana, kliknij Kontynuuj. Kliknij ponownie przycisk Kontynuuj. Kliknij przycisk Kontynuuj online, aby zakończyć konfigurację drukarki. Kliknij przycisk Zakończ, aby ukończyć instalację i rozpocząć drukowanie na drukarce HP.